Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witam Was serdecznie w kolejnym filmie u nas na kanale. I słuchajcie, to jest ostatni vlogmas w tym roku. Zaznaczę nie ostatni film, ale ostatni vlogmas.
Koniec.
Tak, dzisiaj będzie naprawdę świątecznie, może w innych naszych vlogmasach nie było tak czuć tego świątecznego klimatu, ale dzisiaj będzie naprawdę świątecznie, bo będziemy dekorować y, mieszkanie do końca, bo byliśmy w PEPCO i kupiliśmy parę drobiazgów do mieszkania, które naprawdę zrobią u nas taki efekt wow, bo kupiliśmy podkładki, tam poduszki, różne takie pierdoły, więc y, tak więc y, zobaczycie, zrobi się klimat.
Lampki.
Też dzisiaj będziemy przyrządzać świąteczne dania, bo my w tym roku jesteśmy odpowiedzialni za y, pierogi i jeszcze upieczemy jakieś ciasta. Ja już zaczęłam robić pierogi, zaczęłam robić y, farsz, y, ciasto zaraz będziemy robić, więc dzisiaj będzie naprawdę świątecznie. I już na wstępie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, bo tak jak mówiłam, jest to ostatni vlogmas, ale nie jest to ostatni film, więc warto zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych filmów.
Aby filmy mogły pojawiać się trzy razy w tygodniu.
Tak, no jak będzie dużo subów, no to będzie więcej filmów w tygodniu, no bo suby nas niesamowicie do tego motywują. My jesteśmy, tak jak mówiłam, w trakcie robienia pierogów. Miłosz obrał ziemniaki, ja je wzięłam, potłukłam tłuczkiem do mięsa, bo nie mieliśmy tego takiego, wiecie, yy, yy, tłuczkiem do mięsa, bo nie mieliśmy tego takiego, wiecie, do ugniatania ziemniaków, to sobie poradziłam właśnie tym młotkiem.
Z masakry... Czym? No naprawdę?
Tutaj już sobie przygotowałam ser, nie wiem, czy jeden nam wystarczy, ale na razie wyjęłam jeden, ale mamy duży zapas sera jakby co, bo chcemy dać dużo sera, żeby były smaczne pierogi. I tutaj już sobie zeszkliłam cebulkę na patelni, żeby ją dodać do farszu. I ogólnie to jeszcze Wam powiem, udało mi się oszukać Thermomixa. Nie wiem, może wy wiedzieliście, że tak się da zrobić, ale ja kiedyś sobie zrobiłam takie zakładki w Thermomixie. Nie tutaj, bo gdzieś zapisane kolekcje, tak. I mam zapisane kolekcje proste pomysły Thermomix i tutaj mam dwieście dwanaście przepisów i powiem Wam, mi to działa bez Cookidoo. Działa mi to bez Cookidoo, ja to dzisiaj odkryłam i znalazłam tam przepis na pierogi, więc zrobimy sobie z tego przepisu ciasto. No jestem taka zadowolona, że tak przycebulimy na tym. Co, Miłoszu?
Niesamowite.
Niesamowite odkrycie, także zabieramy się za robienie ciasta, bo widzicie, farsz zaraz będzie gotowy. No i Miłosz będzie kleił pierogi, więc to będzie główna atrakcja.
Darling, I got you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you, won't you hold me tight?
Ja tutaj wałkuję ciasto, a Miłosz zabrał się za klejenie ze swoją maszynką.
Czy że tyle wystarczy?
Tak. Pamiętaj, że tam właśnie nie można za dużo, chyba dałeś za dużo, mi się wydaje. Dobra. Pierwszy, bo to trzeba wyczuć, ile nakładać.
Jak nie wyjdzie mu dupka za bardzo, to jest dobrze.
Tak? No, pokaż pierwszego. I co? Idealny pieróg.
A jaki zrobiłem?
No, wiecie co my robimy tą maszynką? Bo my jesteśmy z tego pokolenia, co nie umie kleić pierogów.
Masz jaki ładny wyszedł.
Więc, więc się wspomagamy. Tak, Miłosz klei.
Muszę go pogłaskać.
Tutaj będzie sobie układał na ściereczce. Część ugotujemy, a część obtoczymy w mące i zamrozimy nieugotowany, bo ponoć tak są dłużej świeże. A ja się zabieram za wałkowanie kolejnej partii. Zobaczymy, czy nie będę musiała dorabiać ciasta, bo coś dużo nam wyszło tego farszu.
No, strasznie muszę dużo więcej ładować do środka.
No.
Ajajaj.
Ale chyba dobre wyjdą.
Chyba tak.
A próbowałeś w ogóle ten farsz?
No właśnie teraz. <laughs>
<laughs> No. Aktualizacja produkcji Miłosza. Zobaczcie, one wychodzą takie jak z mrożonki przez tą foremkę. A tutaj są pierogi nieudane, które dzisiaj zjemy na obiad.
Te co się mniej kleją.
Tak. No zobaczcie, jak Miłoszowi to sprawnie idzie.
Żeby goście nie widzieli. No tak, teraz będzie pokazywać, jak mi nie idzie.
Dlatego on klei, a ja wałkuję.
Cyk, i robię cyk.
Mhm. A w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ja dzisiaj Miłosza obstrzygłam, bo już był taki zarośnięty. Mówię, nie no, na święta trzeba, trzeba go ogolić.
I patrz, pieróg.
No. Pokaż. Idealny wyszedł, widzisz?
I cyk.
Zrobimy sobie taki szybki mini haul z PEPCO, bo kupiłam parę rzeczy, dokładnie trzy. Tak jak mówiliśmy, kupiłam wkłady do poduszek, nie całe poduszki, bo ja te czerwone poszewki już miałam yy, wcześniej, je przywiozłam z domu i te takie wkłady były po sześć złotych, a poszewki są ogólnie z Castoramy.
Po sześć złotych były.
No i fajne są te wkłady, bo są takie miękkie, nie są takie zbytnio napuszone te poduszki.
Nie są te, te śmieciowe takie, co tam normalnie widać przegląd makumulatury.
Tak. No tutaj, tutaj Wam pokażę w środku. To są takie zwykłe białe w obszyciu z mikrofibry, także też fajnie, że one nie są z tej takiej siatki plastikowej, bo też takich nie lubię, więc za sześć złotych się opłacały. A później byliśmy w Action i w Action było drożej. W Action były chyba po dziewięć złotych, coś takiego. Także w Pepco najtaniej.
I teraz mamy do kanapy, fajne.
Tak, i mamy dwie tutaj do kanapy świątecznej. Później Wam pokażemy, jak to wygląda w całej okazałości. I kupiliśmy też w Pepco podkładki na stół. Zdecydowaliśmy się na kolor zielony. Mówię już, jak jestem taka decyzyjna w tym sklepie, to kupimy te podkładki, bo Miłosz mi pokazał takie bardziej miętowe. A mówię, weźmiemy zielone, to i będą nam pasować takie do okresu świątecznego i są na tyle neutralne, że później też będą mogły być.
A tak, a jeszcze potem zobaczyła Gosia, że są inne zielone i stała zielone czy zielone?
Tak. Tak.
<laughs>
I zdecydowaliśmy się na ten taki bardziej żywy odcień y, zieleni i one były też przecenione. Wychodziło cztery złote za jedną podkładkę, więc mówię, na razie mogą być. Jak nam się znudzą, to kupimy sobie w innym kolorze albo całkiem inne, także na razie mogą takie być. No i jeszcze kupiliśmy lampki na naszą choinkę, także już mamy taki świąteczny klimat, ale lampki to już założyłam, więc pokażemy Wam, jak to wygląda na choince. Damy poduszki na kanapę, żeby było ładnie. Dobrze, że mamy taką neutralną kanapę i ogólnie neutralne tło na razie w pomieszczeniu, to tak możemy sobie zmieniać dodatki i wszystko do siebie pasuje moim zdaniem. Ładnie wyglądają te czerwone poduszki.
No, tutaj mamy dwa akcenty, nawet trzy kolorystyczne.
Trzy. A to się nie liczy. Malinka, groszek i awokado muszą tam być. Tutaj jest nasza choineczka z takimi lampkami na druciku. One były za cztery złote, także mówię spoko. I są na baterię, także nie ma y, problemu właśnie, żeby się tam gdzieś musieć podłączyć. Ja chciałam kupić dziesięć metrów.
Dobra, dobra. No właśnie, ch- chciałem, żebyś się przyznała do swojej zbrodni.
<laughs> To... No. Ja chciałam kupić długie i tak wiecie, parę razy odkręcić tą choinkę.
dziesięć metrów. Zobaczcie tą choinkę, dziesięć metrów lampek.
A Miłosz mówi, weź te najtańsze, najmniejsze. Także wzięliśmy dwa metry lampek tylko.
I takie, o, akurat dwa metry pasują.
Tak, no. Więc teraz sobie rozłożymy te podkładki. Już widzę, że całkiem fajnie to będzie wyglądać tutaj z tą gwiazdą betlejemską, z tą serwetką. Na razie później jak to zdejmiemy, też będzie fajnie.
Patrzcie, już prawie żelki zjedliśmy.
Tak, tutaj jest zbrodnia Miłosza. Zostały ile?
No.
Cztery, pięć misi tylko żelkowych.
<laughs> To ty cały czas sama podjadasz.
No bo to przez ciebie, ja bym w ogóle ich nie kupiła.
A są takie dobre, bo to z Haribo wszystko.
No, więc już jesteśmy, widzicie, prawie gotowi na święta. Jeszcze zostało upiec jakieś ciasto, jakiś piernik. Najważniejsze, że te pierogi skończyliśmy, bo to była naj, <laughs> największa akcja.
Jak to jeszcze większa męczarnia nas czeka.
Co?
Dokończyć kalendarz.
A, no, jeszcze dzisiaj otworzymy kalendarz do końca, sprawdzimy, jakie tam są herbaty, bo może wiecie, w ten ostatni dzień ten kalendarz ze słoniem nas y, czymś zaskoczy, a wy tego nie zobaczycie, no bo tak, no bo w Wigilię y, nie będzie filmu, także pokażemy wam dzisiaj.
Z kawiorem będzie.
Dzisiaj jest, tak jak mówiłam na wstępie, ostatni film przed świętami, no bo w Wigilię nie ma sensu dodawać filmu, bo każdy jest zajęty przygotowaniami w domu, później chce spędzić ten czas ze swoją rodziną, także moim zdaniem nie ma sensu dodać filmu w Wigilię. Nasze pierożki prezentują się w ten sposób, bardzo ładnie moim zdaniem. Tutaj sobie ugotowaliśmy, wiecie, na razie taką porcję, a reszta poszła do mrożenia i my będziemy jeść pierożki w wersji light, bez tłuszczu, bez cebulki, tylko z jogurtem naturalnym, bo ostatnio jedliśmy w kółko pierogi i za każdym razem się staramy je jeść trochę z innymi <laughs> dodatkami, bo to wiecie, to się znudzi człowiekowi. Ja sobie je poleję i resztę dam Miłoszowi. Mam nadzieję, że dobre wyszły, bo nawet nie próbowałam tego farszu, tylko Miłosz tak skubnął. Co?
No jak nakładałem, to trzeba.
Próbowałeś?
No tak, dobry był.
To dobrze.
Ładne ukleciłem, co?
No, bardzo ładne. Mam nadzieję, że te, co zamroziłam, się nam nie posklejają, bo tak napchałam w trzy woreczki i zamroziłam. Wiecie, będzie jedno dla moich rodziców, jedno dla babci i jeden woreczek cały pierogów zostanie dla nas. I jeszcze z reszty ciasta, która nam została, wyszły nam kluski. Także pełne wykorzystanie nastąpiło.
Jak to było zero waste?
Tak, zero waste. I widzicie, już tutaj jemy na naszych nowych podkładkach. W tle się świeci choinka, więc już jest świątecznie.
Tragedia.
Otwieramy dziada do końca. Zobaczymy, czy tam jest coś innego, czy nie. Ile nam zostało dni do świąt niby? Sześć. Także dzisiaj sześć herbat sprawdzimy, no i my po prostu je sobie już wypijemy.
Bo to za... Bo to za wcześnie i za później.
Tak, jest cejlońska czarna herbata masala. Taka o, ona chyba też już była. Cejlońska zielona herbata, to też już na pewno było. Cejlońska zimowa herbata to chyba było w tym takim pierwszym okienku, które otwieraliśmy i ona smakowała tak samo jak zwykły Earl Grey. Cejlońska zielona herbata, czyli kolejna powtórka. Zwykły Earl Grey.
Co?
No.
Naprawdę?
Tak, i co nam dają na Wigilię?
Na drugi dzień przed jest zwykły Earl Grey.
Tak, a słuchaj, na, na, na Wigilię jest English Breakfast. To była najgorsza ze wszystkich chyba, jakie tutaj były.
Ja pierniczę.
Beznadzieja.
Jestem po prostu kompletnie rozczarowany.
Nie polecam. Tak wygląda, jakby was kusił w przyszłym roku.
Za słonikiem.
Gdyby nic nie zmienili, nie zmienili opakowania i po prostu puścili to samo w przyszłym roku, to nie polecam.
Jest takie samo jak w zeszłym, bo widziałem.
Tak?
No.
Rok temu jeszcze był taki sam, identyczny.
Tak. Bo koleżanka z pracy miała.
Tak, także nie polecamy.
Ale ładne opakowania, nie? A w środku jest zwykła herbata. Mamy taką samą, tak samo smakuje i za dwa i pół grosza jest torebka.
Tak.
A te są ponad złotówkę.
Ale tamta była kupiona w promo.
No dobra, dobra.
Tak, także w, także w przyszłym roku obiecujemy, będzie bardziej ekscytujący kalendarz adwentowy, nie herbaciany.
Ta też była w promo. Nie, nie chcę mówić, kto chciał kupić kalendarzyk Wedel plus jakieś perfumy.
No. Nie, nie perfumy, to były do włosów, bo Miłosz chciał mi kupić Wedel Only Bio, a ja mówię, nie, no może weźmiemy na tego naszego pierwszego vlogmasa taki herbatkowy po prostu.
A chciałem, taki wielki był.
No. W przyszłym roku coś kupimy fajniejszego.
<laughs> Gosia pożałowała.
Będzie ciekawiej. No żałuję, że go kupiliśmy, co mam ci powiedzieć, miałeś rację. A więc to by było na tyle w dzisiejszym vlogu i ostatnim filmie vlogmasowym. Mam nadzieję, że nasz vlogmas Wam się podobał. Wiem, że niektórzy oglądali wszystkie nasze filmy. Bardzo dziękujemy za to i mam nadzieję, że też Wam się podobało i miło spędziliście z nami ten czas przygotowań do świąt. Były takie vlogmasy bardziej i mniej świąteczne. Dzisiaj w sumie akurat było chyba najwięcej takich przygotowań do świąt, ale zawsze się pojawiał jakiś akcent, chociażby w postaci otwarcia tego nietrafionego kalendarza.
Czy chociażby nasza choinka, bo przeżyła kilka upgrade'ów.
Tak. Tak, kilka. W końcu się dorobiła y, lampek, no ale widzicie, my tak w kółko coś dokupujemy, no bo wielu rzeczy jeszcze nie mamy. No i widzimy się dopiero w święta, w pierwszy albo w drugi dzień, no bo tak jak mówiłam, Wigilię filmu nie będzie, bo my będziemy spędzać czas z naszą rodziną.
Czego wam też życzymy.
Tak, czego Wam też życzymy. No, Wy też będziecie spędzać czas z rodziną. No i też chcielibyśmy złożyć Wam życzenia świąteczne, no bo tak jak mówiłam, widzimy się dopiero w pierwszy albo drugi dzień świąt i życzymy Wam, abyście byli zdrowi, dużo dobrego jedzenia na święta, żebyście też sobie odpoczęli w te święta.
No, w tym ciężko jest często.
Tak. No i co, Miłoszu, żeby prezenty były trafione.
Dokładnie.
Tak? Jak gwiazdorek do Was przyjdzie.
Żeby potem nie było skwaszonej miny przy otwarciu pudełka.
Tak. Także tego Wam życzymy i mam nadzieję, że sobie właśnie odpoczniecie i pojecie w te święta. To do następnego. Pa!
Trzymajcie się.